Policjanci z Myśliborza otrzymali informację, że w niewielkiej miejscowości w powiecie myśliborskim ktoś zabija bezdomne koty. Intensywnie zajęli się tą sprawą i rozpoczęli działania w okolicy, w której zabijane były zwierzęta. Rozpytania mieszkańców i ustalenia operacyjne doprowadziły do identyfikacji sprawcy. Okazał się nim 16-letni mieszkaniec powiatu myśliborskiego. Został on zatrzymany i doprowadzony do komendy, gdzie w trakcie rozmowy z policjantami przyznał się do tego, że znęcał się nad zwierzętami. Na podstawie zebranego materiału dowodowego policjanci przedstawili nieletniemu 8 zarzutów z ustawy o ochronie praw zwierząt. Nastolatek przyznał się, że znęcał się nad zwierzętami. Jego ofiarami padały bezdomne koty. Działał w ten sposób, że płoszył je z kryjówek, a następnie rzucał w nie kamieniami oraz twardymi przedmiotami i szczuł psem. Spowodował w ten sposób ciężkie obrażenia kilkudziesięciu zwierząt, a część z nich nawet uśmiercił. Sprawa zostanie wkrótce przekazana do sądu dla nieletnich, który zadecyduje o konsekwencjach, jakie poniesie szesnastolatek.